To jak to jest z tym dowodem? Dajemy go do ręki policjantowi, czy wystarczy jedynie okazać? Prześledzimy kilka różnego rodzaju argumentów, także te wskazywane przez naszych widzów. Część z Was najpewniej będzie mocno zaskoczona. Argument pierwszy. Niektórzy pytani przez nas o ten temat widzowie zauważyli, że audytor w momencie, gdy decyduje się na legitymowanie i ma przy sobie dokument, przekazuje go do ręki, więc odpowiedź nasuwa się sama. Rzeczywiście było tak, że jeżeli dochodziło do legitymowania, a ten miał przy sobie dokument, policjanci otrzymywali tenże do ręki. Argument numer 2. Niektórzy z widzów wskazujący, że termin okazywać widnieje w znanej im ustawie, poproszeni o wskazanie przepisu nie mogą go znaleźć i się wycofują ze swojej tezy. W ustawie o policji i w rozporządzeniu wydanym na podstawie tej ustawy, które traktuje o legitymowaniu, nie znajdujemy terminu okazać związanego ściśle z działaniem legitymowanego. Twierdzenie odnośnie istnienia przepisu mówiącego wprost o okazywaniu dokumentu w przypadku legitymowania może wynikać także z tego, że ktoś gdzieś coś o okazywaniu zasłyszał, bo w rzeczywistości temat okazywania dokumentu w prawie się pojawia, dotyczy on wykonywania tej czynności przez policjantów, gdyż ci w niektórych przypadkach, np. będąc nieumundurowanymi podczas legitymowania osoby, mają obowiązek właśnie okazać legitymację, o czym mówi aktualne rozporządzenie w sprawie m.in. legitymowania. Argument numer 3. Popularny youtuber sierżant Bagieta, który jest policjantem z południa Polski, w jednym ze swoich materiałów odnośnie legitymowania wyjaśnia, że policjantowi należy udzielać dokumentu.
I to też ważna sprawa. Policjantowi nie okazujesz dokumentu, tylko policjantowi ten dokument musisz udzielić. Sprawdźmy, co oznacza udzielić, żeby nie być gołosłownym. Udzielić. Słownik języka polskiego PWN. Myślę, że to jest źródło rzetelne. Udzielić. Udzielać. Dać lub użyczyć czegoś, umożliwić uzyskanie czegoś, wyrazić zgodę na coś. Więc udzielając dokumentu, niejako przekazujesz władztwo nad tym przedmiotem na chwilę funkcjonariuszowi, który jest uprawniony do legitymowania.
Argument numer 4 wiąże się bezpośrednio z argumentem numer 3, a mówi on o tym, że wielu policjantów, w tym także wcześniej wspomniany, wskazują miejsce w prawie, gdzie jest mowa o udzielaniu, a więc fizycznym przekazaniu dokumentu i chodzi tu o artykuł 65 Kodeksu Wykroczeń, którego paragraf 2 mówi między innymi o tym, że kto wbrew obowiązkowi nie udziela dokumentu tożsamości organowi upoważnionemu do legitymowania, to musi się liczyć z grzywną albo karą pozbawienia wolności. Argument numer 5. Na stronach policyjnych, a także w niektórych materiałach dydaktycznych tej formacji znajdujemy także informacje mówiące o udzielaniu dokumentu, co jest w związku z tym, o czym była mowa wcześniej, równoznaczne z przekazywaniem go do rąk funkcjonariuszy.
A w różnych artykułach, m.in. w Gazecie Prawnej, możemy przeczytać komentarze w podobnym tonie. Nie brakuje na tych stronach zapisów, że twierdzenia o rzekomym okazywaniu dokumentu są niczym innym jak pseudoprawnymi opiniami, w rzeczywistości nie mającymi umocowania w prawie. I tu przechodzimy do argumentu numer 6, który jest bardzo często związany z poprzednim. Niektóre z materiałów wymienionych przed chwilą bezpośrednio odwołują się do chyba najczęściej przytaczanego przez policję wyroku sądu w sprawie nieudzielenia dokumentu policjantom, który to wyrok zapadł w listopadzie 2014 roku. I wskazywał on na obowiązek przekazania czy też wręczenia dokumentu policjantowi. Wszystkie materiały, których użyto w tym filmie, zostały podlinkowane w opisie tego filmu, a wy otrzymaliście 6 argumentów dotyczących jednej z technicznych części legitymowania. Wielu może się to nie podobać, ale wygląda to właśnie tak.
Move it! There's a train coming!
I beg to differ, sir.
Wygląda to tak, mili państwo, że najpewniej dupa blada z tą koniecznością dawania do rąk dokumentu tożsamości. A dlaczego właśnie tak? Argument pierwszy mówiący o tym, że autor nagrań z tego kanału jednak daje policjantom do rąk swój dokument, a to sugeruje czy wskazuje, że jest taka konieczność, posiada wadę w postaci nieuwzględnienia innych przyczyn takiego zachowania lub nieuwzględnienia ich z tą samą wagą. Legitymowany przecież może dawać dowód z własnej woli. Jak już dochodzi do interwencji, to może przy tej okazji chce sprawdzić, czy funkcjonariusze będą respektować jego prawa w sytuacji, kiedy on zrobi wszystko tak, jak chcą, a nie tak, jak musi.
I'm a student of human instinct and behavior. I find I learn best as their instrument.
Argument numer 2 ma także wadę w postaci elementu ignorancji. W argumentacji opartej o logikę należy pamiętać o zasadzie mówiącej o tym, że jeżeli nie wykazano prawdziwości tezy, w tym wypadku tezy o jedynie okazywaniu dokumentu, to z automatu nie oznacza, że teza o konieczności przekazania, udzielania np. dowodu osobistego jest tezą prawdziwą. Jeśli ktoś nie wykazał, że zostałeś w domu, to nie znaczy, że wykazano, że w domu cię nie było. To dopiero ewentualnie należy wykazać, jeśli jest taka potrzeba. Zanim przejdziemy do kolejnego argumentu, przedstawimy teraz Wam pewne ćwiczenie, które pomoże zrozumieć, co jest nie tak z powoływaniem się na pewien przepis przez wielu funkcjonariuszy. Sprawę legitymowania w sposób szeroki omówimy w innym materiale, natomiast na potrzeby przykładu, który chcemy wykorzystać w naszym ćwiczeniu, przywołujemy tutaj przepis dotyczący legitymowania się przez policjanta.
Prawdą jest to, że przepisy dotyczące legitymowania osób przez policję ujęte w rozporządzeniu z lutego 2020 roku wydanego na podstawie artykułu 15 ustawy o policji nakładają obowiązek okazania legitymacji przez policjanta jedynie w przypadku, gdy ten nie jest umundurowany. I teraz rozważmy przykładowe zdanie. Policjant, który wbrew obowiązkowi nie okazuje legitymacji osobie, którą legitymuje, podlega karze nagany. To zdanie nie wyklucza istnienia sytuacji opisanej w przepisach, o których przed chwilą była mowa, bo przecież policjant, który nie okazuje legitymacji w sytuacji, kiedy nie ma takiego obowiązku, karze nie podlega i nie kłóci się to w sposób logiczny z zaprezentowanym przykładem zdania. To zdanie nie stanowi o istnieniu obowiązku legitymowania się przez każdego policjanta w każdej sytuacji. Ono jedynie mówi, że jak ktoś ma taki obowiązek, co nie znaczy, że ma zawsze i wszędzie i się z tego obowiązku nie wywiązuje, to będzie podlegał karze. To zdanie, gdyby było przepisem, nie ustanawiałoby istnienia obowiązku legitymowania się policjanta osobie, którą legitymuje. Ono mówiłoby jedynie o sankcjach w określonej sytuacji, nie w każdej. Mamy nadzieję, że to jest jasne. Dlaczego zatem niektórzy policjanci tworzą taką narrację, w której sugeruje się, że artykuł 65 Kodeksu Wykroczeń, konkretnie paragraf 2, nakłada obowiązek udzielenia dokumentu, skoro w tym artykule napisane jest, że karze podlega ten, kto wbrew obowiązkowi nie udziela dokumentu upoważnionym instytucjom, w tym wypadku policji. Dlaczego? Ten przepis nie stanowi obowiązku udzielenia dokumentu, stanowi on jedynie o sankcjach dla osoby, która taki obowiązek by miała i by się z niego nie wywiązała. To nie znaczy, że taki obowiązek istnieje dla każdego i zawsze. Żeby ten przepis mógł być przywoływany i stosowany, należy wykazać dopiero istnienie przepisu gdzieś indziej, który nakłada obowiązek udzielenia dokumentu lub jakiś inny obowiązek, którego niewykonanie może prowadzić do sankcji z artykułu 65 paragrafu 2. Bardzo logicznie sytuację odnośnie konstrukcji artykułu 65 Kodeksu Wykroczeń, paragrafu 2 i konsekwencji z nią związanych mamy opisaną w uzasadnieniu wyroku sądu z października 2018 roku dotyczącą sytuacji, w której osoba nie udzieliła policji informacji odnośnie swojego zatrudnienia. Dowiadujemy się z niego, że już z brzmienia tego przepisu wynika, iż nie stanowi on samodzielnej, kompletnej normy prawnej, lecz wymaga dopełnienia treścią wynikającą z innych przepisów prawa. Jest tak zwanym przepisem zrębowym niezupełnym. Dalej czytamy, że zwrot wbrew obowiązkowi świadczy o tym, że artykuł 65 Paragraf 2 Kodeksu Wykroczeń ma charakter sankcji za naruszenie obowiązku, który wynikać musi z odrębnej niż Kodeks Wykroczeń ustawy. Gdyby artykuł 65 paragraf 2 Kodeksu Wykroczeń miał być samoistnym źródłem obowiązku podania przedmiotowego obowiązku, zawarcie w nim zwrotu wbrew obowiązkowi byłoby zbędne. Tymczasem uznanie fragmentu przepisu prawa za zbędny naruszałoby jedną z podstawowych zasad wykładni językowej, zgodnie z którą nie można interpretować przepisu w sposób pomijający lub niweczący jego część. Dalej jest jeszcze ciekawiej, bo poza kolejnymi logicznymi batami kierowanymi wobec wniosku policji o ukaranie osoby, stwierdza się to, na co zwraca uwagę autor nagrań z tego kanału, a mianowicie na to, że powinność zachowania oczekiwanego przez funkcjonariusza nie tylko musi mieć umocowanie w przepisach, ale także należy o takim przepisie pouczyć osobę, wobec której prowadzi się czynności, a dopiero w razie prawidłowego wskazania istnienia przepisu, w przypadku dalszego oporu dotyczącego niepodawania informacji, której oczekuje funkcjonariusz, dopiero teraz aktualizuje się artykuł 65 paragraf 2. Co to oznacza w naszym przypadku? W naszym przypadku oznacza to tyle, że gdy policjant nie wskaże ci przepisu spoza kodeksu wykroczeń mówiącego o obowiązku udzielania, to nawet gdyby taki przepis istniał gdzieś wprost, to brak jego wskazania ze strony funkcjonariusza prawdopodobnie uchroniłby cię przed karą. Sierżancie Bagieto i inni policjanci, nie możecie zasadnie mówić komuś, kto nie chce wam udzielić dokumentu do ręki, czy podać miejsca zamieszkania. Nie możecie mówić, że artykuł 65 kodeksu wykroczeń mówi, że taki obowiązek ta dana osoba ma, bo ten artykuł o tym nie mówi. Nie możesz ukarać kogoś z artykułu 65 KW, paragraf 2, jeśli nie istnieje gdzieś poza tym artykułem przepis stanowiący o obowiązku np. udzielenia dokumentu. Żeby móc skorzystać z artykułu 65, należy wykazać bezpośrednio lub pośrednio przepis mówiący o obowiązku, którego niewypełnienie grozi sankcjami z artykułu 65. Nie odnajdujemy w przepisach prawa bezpośredniego obowiązku mówiącego o udzielaniu dokumentu uprawnionemu w danej sytuacji, ale prawo może jeszcze działać w związku z zasadą wynikania normy z normy. Na przykład nie ma zapisu, że ty masz obowiązek się legitymować w określonej sytuacji, natomiast taki obowiązek wynika z istniejącego prawa upoważnionych instytucji do legitymowania w tej samej sytuacji. Tak samo jak nie ma zapisu mówiącego o tym, że ty masz prawo do poznania imienia i nazwiska policjanta, gdy ten cię legitymuje, natomiast takie prawo posiadasz, gdyż wynika to z obowiązku podania danych przez policjanta, co już w prawie zapisane jest. Skoro to mamy już naświetlone, to teraz dochodzimy do głównego pytania. Gdzie są przepisy, z których wynika, że dokumentu trzeba udzielić?
Ustaliliśmy już, że z artykułu 65 KW nie wynika taki obowiązek. Najczęściej spotykanym orzecznictwem w tej sprawie, na które powołuje się policja na swoich stronach, jest wyrok z listopada 2014 roku. Na jednej ze stron policji podaje się orzecznictwo sądu w sprawie człowieka, który nie przekazał podczas kontroli drogowej dokumentu prawa jazdy do ręki funkcjonariuszowi. Pokazał go jedynie przez szybę samochodu. Policjanci użyli środków przymusu bezpośredniego, a panu za ten czyn zasądzono karę w wysokości 200 zł w związku z artykułem 65 Kodeksu Wykroczeń, paragraf 2. Sąd w tym orzecznictwie zauważa, że przepisy nie rozstrzygają, że koniecznym do osiągnięcia rezultatu wylegitymowania jest przekazanie dokumentu do rąk funkcjonariusza, ale dla sądu przekonujące w tym zakresie okazały się być wyjaśnienia policjantów, którzy wskazali na konieczność weryfikacji autentyczności dokumentu. W uzasadnieniu ujęto, że oczywistym jest, że bez fizycznego posiadania dokumentu nie można ustalić autentyczności dokumentu, a to z tego względu, że samo okazanie dokumentu, nawet umożliwiające pełne odczytanie danych, nie może być uznane za pełne wylegitymowanie. Jesteśmy przekonani, że przynajmniej część widzów już widzi ten fikołek. Ta część uzasadnienia logicznie koniecznie wskazuje na to, że jeśli policjant nie ma w ręku twojego dokumentu, to nie możesz być w pełni wylegitymowany. Problem jest oczywisty, bo nagle okazuje się, że przecież policjant w wielu sytuacjach dokumentu podczas legitymowania w ręku mieć nie będzie, bo na przykład dokumentu nie nosisz ze sobą, no bo nie musisz. I co teraz? W pełni legitymowany, legitymowany, nie w pełni legitymowany, ktoś tu bajdurzy. Policja na swojej stronie pisze w kontekście tej sprawy, że w ujęciu słownikowym legitymowanie to sprawdzanie urzędowo czyichś dokumentów i powtarza, że do osiągnięcia istoty legitymowania konieczne jest zweryfikowanie dokumentu i jak nie dasz do ręki, to nie ma pełnego wylegitymowania. Znowu bajdurzenie. Mili Państwo, wygląda na to, że mamy tu do czynienia z wymyślaniem terminów, ze zmyślaniem istnienia rzekomych konieczności, bo gdyby to wszystko było prawdą, to pełnego legitymowania, czymkolwiek ono miałoby być, nie można przeprowadzić, gdy człowiek nie ma przy sobie dokumentu tożsamości. A przecież nie musi mieć. To jest zwyczajne bajdurzenie i nic więcej. Oczywiście nie jest błędem zasysanie definicji ze słownika, ale wtedy trzeba dźwigać cały ciężar treści definicji, a nie to, co nam pasuje. To jak to jest z tą definicją legitymowania, którą tu nam przedstawia policja? Jakie to ma konsekwencje? Jeśli nie masz dokumentu przy sobie, to ma to znaczyć, że legitymowania wobec ciebie nie ma?
No bo policja nie może sprawdzić urzędowo twojego dokumentu w takiej sytuacji, prawda? Ale, ale, drogi legitymowany obywatelu, hola hola, można mówić o urzędowym sprawdzaniu dokumentu, bo jak pan podasz swoje dane ustnie, to my w systemie sprawdzimy, bo kto powiedział, że przez dokument należy rozumieć jedynie fizyczny obiekt w postaci plastiku z danymi. Więc legitymowanie zachodzi, bo sprawdzamy jednak urzędowo dokument, choć może nie fizyczny. Szachmat, obywatelu, tak? No to jak mam dokument przy sobie, ale podam jedynie dane bez przekazania dokumentu, a wy sprawdzicie w systemie, to to, że go mam przy sobie, nagle z czynności sprawdzania danych w systemie, które jeszcze przed chwilą nazywaliście legitymowaniem, robi coś, co legitymowaniem już nazywać nie można? Zaczeka pan obywatelu, skorzystamy z koła ratunkowego, telefon do przyjaciela. Tak na marginesie to uzasadnienie tego wyroku było związane z sytuacją, w której policja podjęła kontrolę drogową. Facet przekazał do rąk OC i dowód rejestracyjny, natomiast jedynie okazał prawo jazdy. Wtedy policja użyła środków przymusu bezpośredniego i zakuła go w kajdanki, a potem okazało się, że jego prawo jazdy zostało wcześniej zatrzymane. Ciekawe, jak dobrze się to akurat składa, bo coś tu od razu można wyjaśnić i pokazać. Gdyby policja nie zdecydowała się na użycie środków przymusu bezpośredniego najpierw, lecz w pierwszej kolejności wpisałaby te dane, nie biorąc dokumentu do ręki, to i tak okazałoby się, że facet ma ten dokument zatrzymany i nie mógł prowadzić auta. I wtedy właśnie policjant ma uzasadnione podejrzenie, że coś w sprawie tego dokumentu jest nie tak jak trzeba. Tak samo w innej sytuacji, na przykład legitymowania na ulicy, gdzie osoba legitymowana kiedyś wcześniej zgłosiła, że najpewniej ukradziono jej dokument. Policjant prosi o wylegitymowanie się, ta wyciąga dowód, podaje PESEL, po czym okazuje się, że policja ma informację o zgłoszeniu kradzieży. Pan tłumaczy, że zapomniał zgłosić, że dokumenty się odnalazły, no ale w tej sytuacji informacja ta w policji jeszcze nie istnieje, w związku z czym uzasadnione jest tu oczekiwanie przekazania dokumentu, by sprawdzić, czy nie jest on na przykład podrobiony. I można tu wtedy wyjść z tematem braku wykonania polecenia wydanego przez policjanta, a fakt, że wiąże się to z nieudzieleniem dokumentu, może posłużyć do tego, że kara za taki występek może być na przykład bliższa górnej granicy kary grzywny opisanej w prawie. Dlaczego policja miałaby sprawdzać prawdziwość dokumentu, jeżeli nie ma podejrzenia o to, że jest on nieprawdziwy? Jaka magia powoduje, że dokument ten fizycznie należy sprawdzać, ale na przykład nie sprawdza się już telefonu, kurtki i tak dalej? Przecież nie jest wykluczone, że one są także kradzione. Samo to, że policja jest przeszkolona w zakresie sprawdzania autentyczności dokumentu, nie implikuje tego, że to jest mus. Podsumowując, argument pierwszy jest błędny z tego powodu, że to, że ktoś coś robi, nie oznacza, że jest zmuszony do tego przez przepisy. Argument drugi jest błędny, ponieważ to, że nie wykazano prawdziwości tezy A, nie oznacza, że prawdziwa jest teza B. Argumenty trzeci i czwarty są błędne, bo artykuł 65 Kodeksu Wykroczeń nie stanowi istnienia obowiązku udzielania dokumentu. Argument piąty jest błędny, bo teksty na stronach opierają się o tezy związane z istnieniem przepisu mówiącym o udzielaniu dokumentu w sposób pośredni lub bezpośredni, ale nikt nie wykazał prawdziwości tych tez. Argument szósty jest błędny m.in. ze względu na brak konsekwencji w stosowaniu definicji słownikowej terminu legitymowanie. Tym samym nie znaleziono przesłanek, aby móc zasadnie twierdzić, iż istnieje obowiązek udzielania dokumentu funkcjonariuszowi w momencie, gdy ten o to prosi, w zdecydowanej większości przypadków, czyli w takich, w których ten nie ma uzasadnionego podejrzenia, że dokument ten jest na przykład fałszywy.
You look like somebody just walked over your grave.